Dzień dobry Jaworzno. W Atelier Kultury w Jeleniu trwa szósta edycja ogólnopolskiego konkursu kolęd i pastorałek Hej Kolenda, Kolenda. Uczestnicy rywalizują w pięciu kategoriach wiekowych. Grand Prix mogą zdobyć laureaci kategorii czwartej i piątej, czyli szkoły średnie i dorośli. Ta wyjątkowa nagroda to udział w koncercie świątecznym z Archetti, orkiestrą kameralną miasta Jaworzna. Organizator przewidział również nagrodę specjalną dla najlepszego akompaniatora. Na scenie prezentują się uczestnicy z całej Polski. Przyjechali do nas z takich miast jak Kraków, Wrocław, Siewierz, Chrzanów, Poczesna, Rybnik, Tarnowskie Góry, Katowice, Imielin, Piekary Śląskie, Gliwice, Dąbrowa Górnicza, Żywiec, a także oczywiście z Jaworzna. Poziom wykonawców jest, jak zawsze, niezwykle wysoki. Przed jurorami stoi nie lada wyzwanie. Zwieńczeniem konkursu będzie koncert zespołu wokalnego Brat Cameralis pod kierownictwem Violetty Golec. Start koncertu i ogłoszenie wyników o godzinie siedemnastej trzydzieści. Zapraszamy!